Pozdrawiam. I ten tego, tamtego. Tu jest piękny Halloween update, ale jestem sam. Pozdrawiam, dzisiaj sam jestem. Uhuhuhu, fajnie, cieszycie się? Ja tak się, się cieszę, bardzo fajnie. No tu bug przyleciał. Nie jestem sam, jestem z bugiem. Po pierwsze tutaj tak o, pięknie się fole zmienił i no ogólnie super, super, wy się cieszycie tutaj, że, że, że dokładnie dwa lata temu, może nie dokładnie, ale no. Uhuhu.
Italiano, jo, działa, w końcu.
Kuźwa. Ja się nie spodziewałem takiego przyjścia. Siema.
A ty nagrywasz już czy co?
No ta, już no ja zacząłem łazić tutaj przed chwilą, dosłownie gadałem, że, że jestem sam i ogólnie smutno mega bardzo, ale tu o kurna, przyszedł bohater dzisiejszego dnia. Ja tu nawijałem, że ten, że dwa lata temu to był mój pierwszy update, w który grałem.
Polecam, znaczy nie polecam.
Że tak właśnie wyglądał. I tu były te kule.
Ej, ale wiesz, gdzie musimy iść?
Gdzie?
Musimy iść na bicza.
Czemu?
Bo na biczu są fajne rzeczy, takie.
A czy tutaj to wróciło? Bo to dwa lata temu, jak zaczynałem grać, to było tak, że... Nie, to nie ma. A ty wiesz, co to było na tym cmentarzu dwa lata temu? Że w tym miejscu stał kocioł i, i tu były kwiaty i trzeba było te kwiaty zrywać i wrzucać do tego ko kocioła.
O. A, no to wiem, to oglądałem, bo do, do ciebie.
I jak w dobrej kolejności wrzuciłeś, to wszystkim się odpalało anti-gravity. Na jakiś czas. Ja przy, przy czymś takim zaczynałem grać, nie? To było super. Nie wiem, czy kiedy pani Lucy po mnie przyjdzie. A bo ten, ten, ten duch, ten monkey, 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 monkey. Jaja czyjeś. Zgubił ktoś. To super, że ten, że tu przez te kule tak, takie inne, inne widzenie jest. A tu powinien też ambush powrócić, jak na moje. Znaczy te, te, tego wielkiego gówna tam nie było dwa lata temu.
Jo.
Yy, Mountainsy, pamiętam, epicko wyglądały pod tym.
Ta kula się rusza, jo.
I ten, o Jezu.
Mam tak,
A kiedyś mi, pamiętam rok temu, dość, gość mi powiedział, że zajebiście wyglądam z tym pakietem, jeszcze tej kuli. Że tak, <laughs> taka pusta kula był z bałę. Jak tą dynię zajmowałem.
Dobra, chodź na City.
Tak, ale ogólnie to jest chyba mój ulubiony update zaraz po świątecznym. Albo w sumie to nawet pierwszy ulubiony.
Nie wiem, yy, czekaj, dobra, tutaj dobrze stoję.
Patrz! To było? Te deski tutaj były?
O. Nie, ale tam jest dziura.
No właśnie, to się może tam dodadzą.
No mapa będzie.
Stare Monkey Blocksy.
A ta ściana to taka była?
Bo obiecywali już kiedyś.
Ta ściana taka była tutaj, taka jasno?
<laughs> No właśnie nie, się miałem pytać. Napis się chyba zmienił.
Okej, okej.
Silverback Studio to inaczej wyglądał. Jo, a to...
Dobra, Artur.
Jak mi się... Tak, ja to uwielbiałem tak, że to na środku były te wszystkie te... Ja w ogóle wolałem bardziej to stare City. I cały czas trzymam się tego, że ja wolę to stare City. <laughs> Ale pięknie panowie wyglądają.
Czułkę.
Czukę, laleczkę, czukę.
Jezu. Ale ten chyba jest najstraszniejszy, bo...
Ej, oczy.
O, K dziewięć, K dziewięć, K dziewięć! K dziewięć! K dziewięć! Kiedy on wraca na YouTube.
Ten. J mężczyzna kręcony.
O, tu jest. O, to i to. To i to, to jest K dziewięć.
Ej, ziomek, C J. I'm C J from Grove Street.
A to, to nie było zawsze? Mi się zdawało, że to zawsze jest taki to.
tysiąc sześćset. Taka tania jest? Myślałem, że ona droższa jest, że tanio dwa i pół trzeba dać.
Za pięć dni. Znika.
A to nie uzbiera mi tak.
Aha! Jakby, ej, ej, patrz.
To będę miał osiemset.
Patrz, tu są dwie dynie w tym starym flashbacku.
Cholera.
Pa, tu jest taka dynia i taka dynia. Oj, tam moja pochodnia wróciła. <laughs>
Ziombel, chodź do lustra.
No.
Patrz. Widzę cię.
Jo.
<laughs>
A to było fajne, byś mógł ten ślimak. A może chodzić? Nie, nie, to taki dziwny pluszek.
A to jest fajne akurat. Znaczy, nie wiem czemu, ale to mi się podoba.
Ale to, no na to patrz, nie?
Do tego tej różdżki.
Się zasunąć mogę?
Ty weź to. Kupaj.
Nie, nie.
Wygląda jak, jak, teraz jak Arthur Morgan.
Ciupaj dupaj.
No o. Zjarany jestem.
A jestem pluszowy, patrz.
O, pa jak się mówi.
Oj, to jestem teraz pluszową lalką.
Eee.
<laughs> Jestem takie futerko pluszowe.
A to jeszcze skin do tego jest.
O, teraz to widać dobrze. Pa, jakie futerko mam fajne. <laughs> No name. <laughs>
<laughs>
No bo to... To jest najstraszniejsze w tym, nie?
Zależy ile to kosztuje.
Ta morda.
Zależy ile to kosztuje. tysiąc siedemset.
Mm, siema.
tysiąc dwieście.
Tu są nagrobki. A, że ona na grobie leży.
Zawsze mnie nie stać na nic, no.
Ej, patrz.
Ej, to to jeszcze będzie przecież.
<laughs> Siema, patrz na mnie. Cześć.
A to czukę masz, czukę masz na ręce. Alećka, czukę.
No wiem, czukę. O, patrz, ona na grobie siedzi.
Gdzie to?
Ona ma tu cmentarz taki mini.
Czukę.
A bo to właśnie, o kurde, to strasznie wygląda.
O. O.
Co to za przycisk jest?
A to nie mówić możesz chyba. A. Czekaj.
Eee. Co to jest za przycisk? Poczekaj.
A.
A.
O.
A.
O, kręcę on.
Eee. Jak ty to robisz niby?
To przycisk musisz trzymać na łapie.
A, on mówi...
Tu.
Dupa.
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 O.
Dupa.
A ja mam echo w ogóle?
A co by to jest teraz?
A dupa, wiesz co?
A tam bawisz, tak?
Sraj się.
Nie wiem co.
Sraj się, kolego. Ej, czemu ja nie mówię? Ej, kurde, mów no.
Ej, kurde, mów no.
O, no, dziękuję, że mówisz, koleżanko.
Aha, dziękuję, że mówisz, bo...
Ty, ty można fajnie pekować dzieci. Co oni wiedzą, co jest pięć.
Brr, brr, patapim, wojanka topi.
Nie, to jest najgorsze akurat.
Lucy.
A, że tu się te Lucy...
Idę po Lucy.
Pana to! O. <laughs> Zabawka dziecińska, proszę pana. Zabawka dzieciństwa.
To jest czekoladę chciałem kiedyś.
Czekolatę. No bo to Halloween się zbiera cukierki. A właśnie, tu rok temu był taki fajny kosz z cukierkami. Nie ma go.
Ej, to z tego, z Far Cry Primala to jest to.
O, kuźwa się obsrałem. Pana, pana.
Kidi, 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 puszczaj.
Wiesz, a pan
Ej, patrz, chodź do mnie, chodź do mnie. Kolego.
Czekaj.
Czas na zmiany. Od dzisiaj nie chodzę w czerwonym dresie. <laughs> W, czerwono, w czerwonym dresie. Od dzisiaj chodzę tak.
Ej, fajne to jest.
<laughs> Tu jeszcze różne kolory. Jest żółty i niebieski jeszcze. To, bo tak jeszcze. Siema. Ej, chcesz się... Czemu ja smutny jestem? No to jeszcze mogę być no... Hej, chodź.
Wiem co. Poczekaj chwilę. Uno momento.
Cześć. Dziecko pięć lat na, na placu zabaw, nie?
Ej, czemu to
Pobaw się z Briankiem, Brianek jest fajny.
Ja tego nie chcę wyłączę.
Brianek dwukropek.
Czy mam coś jeszcze załączone?
Ło. No. Co, jestem właśnie buntowniczym pięciolatkiem, który robi właśnie sobie te miotacz ognia z dezodorantu i zapalniczki. Nikt mnie nie powstrzyma.
Co, co ci odwala? I'm, I'm John Cena.
Poczekaj. <laughs> No teraz. O, ale piękne, ale o, kurde, co... El Primo!
<laughs> To był stary El Primo.
<laughs> Ale pięknie wyglądam. A jeszcze mogę być no name. A, a słyszysz mnie w ogóle? Słychać mnie? Słyszysz mnie? Widzisz mnie? <laughs> Widzisz mnie?
Tak.
Widzisz mnie?
Tak, widzę cię.
Widzisz mnie? A ta ściana z tyłu chciałem to pokazać wcześniej. To jest zajebiste! Ta ściana. Jak te grafiki były, nie? Te grafiki były. To, to była moja ulubiona część nowego City, że jak te grafiki były co update. Potem je usunęli, a teraz wróciła ta grafika piękna. O.
Ej, chodź na te. Na, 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 na bicia.
Monkey Blocks. Coś w Monkey Blocksach, o Monkey Blocksach coś było napisane w tym.
Najpierw na bicia idziemy.
Ale pa ja pamiętam, jak w, w zimowy update tutaj była ta zimowa tapeta i nie było tutaj tej szafki, ja tu robiłem ten, ten. U, i, a, u, i, i, a, u.
U I I A I O U I I I A I U I I A I O U I I I A I.
Poczekaj. Cukierki! O, cukierki, bądź dobry! O, cukierki! Cukierki! U, nie topesz.
O tym mówię właśnie.
Co to było?
Ej, ten, ten duch mnie napadł i no, z, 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 z komputera duch wyszedł i tak, ma, tak, monkey, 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 monkey.
I to słyszałem takie uuu, tylko.
Zajebiście.
A tu fioletowy ogień jest, to też bardzo lubię. Cukierki, cukierki!
Lucy po ciebie idzie. Lucy po ciebie idzie.
Goń mnie! Goń! Wyzywam cię na pojedynek! U, poczekaj, kamerę wyciągnąłem, sorry. O, no i co mi zrobisz? O, kurna, goń mnie. A czy ona inaczej wygląda? Nie, ona tak samo wygląda przez to. <laughs> No poczekaj, na bicza ją nie zabiorę. <laughs> Dawaj. Czy ona znikła, czy idzie cały czas? Po, po mojej dupa.
Nie wiem.
Idzie! Kurde, jaka szybka jest.
Idzie.
Lucyna, uspokój się. Bo to jakieś dziecko, jakieś tam grałem rok temu, mówiło na Lucy Lucyna albo Nutella.
O, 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 o. Ona, albo tutaj będzie.
<laughs> O kurde! Ona tak z dupy na ziemi na mnie wyskoczyła. No szybciej, właśnie kurde, bo ja tu walkę o życie toczę. No i zdechłem. Puszczaj mnie, gili, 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 gili. O, po ścianie.
Właśnie temu chciałem iść, bo tak ładnie tutaj jest.
O, poczekaj, zobaczcie przez tą kulę, jak to wygląda. Kula, kula daje fura. Yo! Pa kurna na to!
Ten, ej, monkey po mnie idzie, chodź do mnie. A nie, to nie po mnie.
Ciężko mi się to mówi, ale ja tę grę zaczynam traktować jako źródło kontentu po prostu.
A ja nie robię kontentu. Ja, ja walę szafę. <laughs>
<laughs> To jest szczęśliwy człowiek. To e, nie śpi, bo trzyma kredes.
Padł pod kanapę i, wy, i wychowały go pająki.
Albo dzisiaj, bo poczekaj, to też ładnie wygląda, nie? Ja teraz wyglądam jak <laughs> taki, taki cool młodzieżowiec, nie? To, to, to jeszcze o iPada w drugiej ręce, uhu, ale jestem młodzieżowy.
Weź się na Halloweenowego zmień.
Jaki Halloweenowy?
No i to jest mój Halloweenowy skin.
<laughs> To jest mój Halloweenowy.
Nie wiem, czy to... Tak, może być to.
A czy... Nie, nie widać w kamerze tych zębów. Pięknie. O, poczekaj, robię swój outfit.
A widać, takim...
Jeszcze. O, to jest o. Patrz, patrz pana to. Du, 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 du. La, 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 la. To jest mój outfit na Halloween, no ty kurde, teraz żarty się skończyły.
Dobra, idziemy na outfit.
A czy to będzie widać? Nie, nie widać, no to zostaje tak. Pająk! Siema! Kurde.
Tak, ładnie.
To wygląda zajebiście. A myślę, że taki potężny dźwięk będzie jak duży kryształ, taki BUM i wywali mnie z gogli w ogóle.
A, a czemu to tutaj dagdebagi fruwają? Czemu tak?
Co?
No tak, dagdebagi.
Rzeczywiście. Chodź tu, upoluję go. Zniknął. Czekaj, ja tego upoluję.
Drugi.
<laughs> Obiadu nie będzie.
Drugi też. Jo. Jo. Jest.
Myślę, że się wywaliło. Poczekaj, zobacz jak przez tą kulę wygląda. Jo! Ja pierdolę. Jak ja uwielbiam takie klimaty.
Ta szafa gówno, co?
Czekaj, jaką... Jo, pająk w nim siedzi! On ma w mordzie pająka pod tą kulą. A czy to w nagraniu widać? No tak, tego pająka widać. Ja się bałem, że tego, tych rzeczy przez kulę nie będzie widać.
A, a jestem jego mózgiem teraz.
A ja pamiętam ten!
Jestem jego mózgiem.
Tak, to było na Mountainsach, że tam na... Jak to się nazywa? Ten licznik takich... Tych, co tam się rzuca tymi śnieżkami. Tam można siedzieć, kampować na tym. To to było zakryte przez taką czaszkę, nie? I my siedzieliśmy na tej czaszce i tam dzieci nie potrafiły wyjść.
No to wiem.
Ja tak siedziałem, pamiętam, tak siedziałem ten, w nosie tej czaszki, o. Tak się gapiłem na te dzieci. Yo. Tam pajęczyna jest duża, tam normalnie nie wiem.
Chodź na miniaturę stańmy. Tutaj. Tutaj napis, znaczy głosuję na nich.
Hmm. Skierki!
Cukierki! Cukierki! A ty...
O, o ty.
Pęk, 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 pęk.
O ty.
Monkey, go, a gorilla pada. Ja chcę gorilla pada. iPada chcę. Ale zgadnę, że to wygra, bo dzieci to są teraz chyba w telefonach, tylko siedzą.
Co to ci komu?
Jo, tam czaszka jest za szybą. Potężnie.
A tutaj forest taki ten, taki ten.
Eee, to fajnie wygląda. To z banio było, tak. To tło. Yo.
No.
No można było je zmieniać, no na różne mapy. To jest jakie? A to jest green screen? Aha. No to nie, poczekaj, jak to się zrobiło. Poczekaj, to było to żółte, to jest to, okej.
A mnie oczy bolą.
No teraz kolorki zmieniasz tylko. O nie!
No wiem.
Jaka otchłań, nie? Pa, pa, dotknij tego, chodź do mnie. Pa, jaka otchłań tu jest, nie? <laughs> Do Wojda wpadliśmy, musimy uciekać.
Eee.
O, biurko. O, ale ten, patrzcie. Siema, o, poczekaj, żeby nie było widać podłogi. Okej. O, siema, gram właśnie na najnowszej wersji Gorilla Tag. Yy, grałem sobie na Foreście, na mapie Forest.
Ja też.
<laughs> Tutaj fajnie jest na Foreście, co, co u was? <laughs> O, patrzcie teraz.
Ej, poczekaj.
Teraz groba się trzymam, nie, nie, nie trzymam się.
Nie, ja to nie wiem. Ja to jakie przestarzałe glitche zrobiłem.
O, teraz idę robić wallsy, o, ale, ale... <laughs> O, ale double wallsy to się fajnie robi, znaczy double wallsy te. Yy, Wallruna się fajnie robi, Wallruna teraz robię, upu, pu, pu, pu.
Hop, hop, o cholera. Pa, po grobach skaczę, pa.
O, wróciłem z Wallruna, siema.
Gdzieś, pa, hop. Do białego do piwo i w ręce ci mandacik.
Siema, co chcesz dzisiaj ze mną pogadać? Zapraszam na krzesło.
Tak rzekłem.
No wracaj, no wracaj na kanapę, na kanapę.
Coś.
No, co chcesz mi dzisiaj powiedzieć?
Dobra, ja już mam niski procent naładowania baterii, znaczy poziom, a nie procent. Niski poziom naładowania baterii.
Ty, pan tu jest, patrz! Nie było tutaj. Zdzisiu, co oni ci zrobili? Wyciągnę cię kiedyś stamtąd. A
<laughs> Tylko to się zmieniło.
o tym nie rozmawiamy, to, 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 to nic, to nic nie jest tutaj. O kurde.
A jed, jeden z sześciu.
Nieprawda. Tu jest moja deska, na której się robi triki, patrzcie. No nie wyszło jeszcze raz. Tam nie robiłem na niej trików. Kurna. No kurna, no desko. Jak chcę pokazać, jak chcę pok- <laughs> jak chcę się pochwalić, to nie wychodzi akurat, no kurna. O, ej, co ty mojej desce zrobiłeś? O, dawaj to.
<laughs> Dobra, co się zmieniło? Nic się nie zmieniło. Tak widzę.
Kolorki są inne i poczekaj. Trzeba pod, pod kulą trzeba zobaczyć, nie? O tutaj. Kurwa, nie trafiłem! Co za skały tutaj są, kurwa, jaja czyjeś. Zgubił ktoś.
O, koszmar się skończył. Wiem, że ma piękną mordę i tak właśnie nagram. Ym. <gasps> Mam pomysł na film! Będziemy łazić po polskich serwerach i prosić cukierki. Zrobimy to. <laughs> Ale spokojnie, kolego. Dobra, e...
Siemanko, to by było na tyle w tym filmie. Tak.
Zostaw mnie za rękę. Get out, to ty. Dobra, to papa. Pa.